Jak widać, Ukraina przywitała nas, właściwie żegna nas wspaniałą pogodą. Samochody, jak widać, inne radzą sobie znakomicie, ale to dzięki temu, że są podniesione i śmigają sobie po tych bezdrożach naprawdę z nadzwyczaj wysoką prędkością. Niestety Opel Astra 2 aż tak dobrze sobie nie radzi. Teraz jesteśmy trochę na poboczu, wjeżdżamy na asfalt. O, proszę bardzo, udało się. Kawałek prostej. A co my tutaj mamy po naszej lewej? Zobaczmy. Szkoda, że nie mogę zrobić zbliżenia. Co to jest? Uuu, nie wiem, miejsce pamięci, nie mam pojęcia. Ładnie wylalane, pomnik odnowiony, kostka oborkowa ułożona. No to szkoda, że ten dojazd do niej pozostawia tak wiele do życzenia.